W dzisiejszym odcinku spędziłem 25 dni w Minecraft. Ale co jeden dzień do mojego świata zostało dodawane jedno urozmaicenie. Oczywiście pierwsze, co zrobiłem po dołączeniu na świat, to podstawowe toolsy. Sobie. Hop. Następnie zauważyłem trzcinę i po nią poszedłem. Ile? 7, dobra, trudno. Oraz zabiłem krowy. Krówki, chodźcie. Następnie poszedłem kopać do kopalni. W międzyczasie zrobił się dzień pierwszy, a co za tym idzie pierwsze urozmaicenie, jakim było siadanie. I nagle stało się coś niesamowitego, co znacznie ułatwiło mi rozgrywkę w dalszym okresie gry. <gasps> Jak ty? Nie! Nie, pierwsze! Kolejne! Drugiego dnia. Diaksy. Kolejne. Dobra, dwa diaksy. Ile? Jeden. Wszedłem na serwer, nawet nie odpaliłem nagrywania i zaczął mnie szkielet nawalać, prawie bym zginął. Sobie tutaj wykopiemy w sumie lapis. Jo. Kolejne diaksy! Nie. Więcej. Wow, nie. Ile? 8 diaksów już mamy. A, w sumie. Ja żelazem nie pogardzę. Ogólnie to już będziemy mieli chyba na seta. Potem pochodziłem po kopalni. Dobra, teraz zostały dodane levele mobów, czyli coś, co zbytnio ani nie ułatwia, ani nie utrudnia mi rozgrywki. I zacząłem się wykopywać. Chyba jestem w jakiejś górze. Czyli słabo. Mamy to. Jesteśmy. Brawo my. Dobrze. To lecimy sobie szukać jakiegoś miejsca na bazę. Lecimy. Wow.
A właśnie, owce tu były chyba. O ile się doskoczymy. Nie! Co ja zrobiłem? Tak, są owieczki. Potrzebuję cię. Gdzie są twoje koleżanki? Owce to są one. Tak, tu jesteś. Dawaj mi wełnę. Jedna wełna. Owce. Tu jest. Bardzo dobrze. Gdzie jest crafting? Hop. Mamy beda. Lecimy spać. No, moim urozmaiceniem na dzisiejszy dzień jest, że mogę wziąć sobie jeden itemek z Creative'a. No to muszę się dobrze zastanowić, ponieważ jeden itemek to może być coś netherite'owego w sumie. Mieczyk albo enchanty. Tak się zastanawiam. Nie no, koksa nie, może beacona, ale to nie, bo nie mam jak zrobić beacona. Netherowe nie, fajerwerek. Już wiem. Elytra. To będzie coś, co będzie nam pomagało się przemieszczać. Dobra, mamy to. <clears throat> I sobie załóżmy. Załóżmy to sobie. I... Ui, dobra, jest super. I zacząłem się rozglądać za miejscem na bazę. I szedłem, i pływałem, i szedłem, i szedłem, i szedłem, i wykopywałem obsydian z lava pulki i zginąłem. Ja jakby to... No, chciałem zrobić wiadro. Kurde. Dobra, za chwilę będę przy itemach. I jestem przy itemach. Co we mnie wstąpiło? Idę spać. Pamiętacie początek odcinka? W dzisiejszym odcinku spędziłem 25 dni w Minecraft. Nie no, tak właściwie to w tym odcinku było chyba 5 dni, bo chciałem, żeby odcinek jak najszybciej wleciał. Więc co, widzimy się w następnych częściach. No.